Sytuacja z punktu widzenia oczywiście samorządu subwencja
Witam w piątkowy poranek. Piękny, słoneczny, a to co widzicie, to jest efekt wczorajszego popołudnia.
rolnicze, aby było myślę, że to byłoby złotym środkiem.
Wykonane elementy do zmontowania kolejnych zestawów.
Nakładane były kary administracyjne, mandaty, chociażby za to, że rolnik wyjeżdżał kombajnem czy ciągnikiem rolniczym po godzinie 22, kiedy obowiązuje cisza nocna. Często to jest związane chociażby ze żniwami, ze zbiorem kukurydzy, gdzie każda godzina, każdy dzień jest niezwykle ważny. I tutaj rolnicy muszą to zrobić, to także na atak sąsiadów.
Do śniadania powinienem zmontować, przygotować do wysyłki i w poniedziałek zostanie wysłane. Kolejne zamówienie zrealizowane.
Mieszkańców gminy, którzy wciąż są
Myślę, że nabywca będzie zadowolony.
Po to, by zachować tam, gdzie jest produkcja prowadzona, już podczas planowania, zagospodarowania przestrzennego, żeby nie było takiej sytuacji, że ktoś dostaje zgodę na wybudowanie nowego domu przy istniejącym gospodarstwie, chlewni, oborze, zakładzie produkcyjnym, a później przeszkadza mu to. Jeżeli decyduje się, no to musi się pogodzić z konsekwencjami.
Projekt ustawy będzie opracowywany jeszcze
Końcówki od piątki do dziesiątki plus kwadrat.
Jeśli realizację nowe przepisy obowiązywać od przyszłego roku.
Takie było zamówienie, tak zostało zrealizowane.
Zajął się Jacek Frencel.
I jeszcze kilka chwil i przygotowanie do weekendu. I miłego poranka życzę wszystkim oglądającym.